No i cześć wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie. No i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, muszę mówić trochę ciszej, ponieważ jesteśmy w kawiarni gazety Elle, którą Paula czyta i bardzo chciała się do niej udać. Tak więc jesteśmy w Omotesando w kawiarni Elle, która w swojej ofercie ma bardzo dużo e, pozycji bezglutenowych. E, jak widzicie, czuję się trochę nieswojo, bo jestem jedynym e, przedstawicielem płci przeciwnej tutaj. A, sumimasen. Hej. Kawka przyszła.
はい。
A, tak jak powiedziałem wcześniej, jestem jedynym przedstawicielem płci...
すみません。
Tak jak powiedziałem wcześniej, jestem jedynym przedstawicielem e, płci przeciwnej, tak więc e, czuję się, jakbym był w takim obozie przeciwnika. E. No ale nic to. Tak więc zamówiliśmy sobie kawkę, pijemy kawkę. E, powód, dla którego... Sumimasen. I stąd będziemy iść na piechotę do... E, niektórzy może wiedzą, ale wczoraj miało miejsce wielkie wydarzenie w Tokio, a mianowicie w dzielnicy Shibuya otworzono pierwszy oficjalny sklep Nintendo. Tak więc e, dzisiaj jest drugi dzień, kiedy ten sklep funkcjonuje. Idziemy go zobaczyć. E, no i mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak więc e, zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie.
Bezglutenowy.
Taka kawka. Tu jest druga kawka soi. No i ten torcik, który Paula wcina. E, coś mi nie ostrzy, ale no jest podobno bardzo dobry.
The crust is like cinnamon
Cynamonowy coś.
with uh, brown sugar. And this is so creamy. I hadn't had cheesecake in such a long time.
Tak, moi drodzy, muszę prosić Paulę, żeby sprawdzała za każdym razem, kiedy nagrywamy, bo ten aparat już mi tak y, rozjeżdża fokus, że po prostu się irytuje. Niemniej jednak, e, pijemy kawkę i tak jak wcześniej wspomniałem, idziemy do tego Pokemona, Pokemon Nintendo Center. E, I tyle. Pogoda, moi drodzy, w Tokio jest absolutnie nie do zaakceptowania. Super zimno, na dodatek pada, leje, tak jakby, tak jakbyśmy mieli tutaj tajfun, tak więc e, no nie da się po prostu nic zrobić.
Yeah.
Tutaj korzystając jeszcze z okazji, chciałbym was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić do subskrybowania kanału, lajkowania, zostawiania komentarzy, no i włączania tego mojego dzwoneczka, żeby za każdym razem, kiedy Auspicjusz zdecyduje się nagrać odcinek, wam to powiadomienie gdzieś się pojawiło. Moi drodzy, okazuje się, że jestem trendsetterem i właśnie wychodzimy z tej restauracji, płacimy, czy tam kawiarni i jest już trzech mężczyzn, którzy tu przyszli razem z...
No i powrót do wspaniałej japońskiej pogody. Jak widzicie, moi drodzy, dwudziestego trzeciego listopada. E, liść nie pada, ale deszcz bardzo mocno pada. E, tak w ogóle dzisiaj w nocy zapowiedzieli nam grady. Tak więc, e, no bardzo ciekawie i nieprzyjemnie i yabai, jak to ktoś tutaj przed chwilą powiedział. E, dobra, moi drodzy, tak więc jesteśmy po kawce. E, miejsce, jak zauważyliście, jest bardzo e, hipsterskie, czy też takie, można powiedzieć, że troszkę eleganckie. E, ceny troszkę wysokie, bo tak jak mówię, za dwie kawy i za ciastko zapłaciliśmy tam dwa osiemset. E, więc jest to niewątpliwie troszkę droższa opcja, ale na pewno jeżeli e, no jesteście, macie celiakię, e, chcecie zjeść coś naprawdę dobrego, bezglutenowego, to to miejsce polecamy. dziewięć i pół na dziesięć ocena Pauli. Prawda? O! <laughs> Moi drodzy, idziemy sobie małymi uliczkami po Shibuyi i zobaczcie, jaka fajna mała kawiarenka. Niestety my już po kawie, więc tu nie pójdziemy, ale wszystko ładnie wygląda. Wiatr. The wind.
Mhm. Bardzo wiatr.
Bardzo wiatr. No, tak więc y, chciałbym tutaj przy okazji wspomnieć o tym, że Tokio, e, wielokrotnie mnie tutaj pytacie, przylatując do Tokio, czy kupować tego J R Passa, gdzie się, jak się komunikacją miejską poruszać, czy tam jak jej używać. E, bardzo często odpowiadam, żeby po prostu tutaj chodzić i to jest świetny przykład taki właśnie w Shibuyi, która jest olbrzymia. Ogólnie Tokio jest olbrzymie. Naprawdę warto jest po prostu wziąć dobre, zużyte buty i łazić codziennie różnymi małymi, bocznymi uliczkami, bo tutaj można po prostu takie perełki znaleźć. A tu perełki Shibuyi part two. Widzicie, na górze jest fajna kawiarenka. Kokoti to się chyba nazywa. E, właśnie teraz idziemy do tego centrum Nintendo, a centrum Nintendo zlokalizowane jest w nowym Parco. Parco to nic innego jak taki, e, no po prostu department store, nie wiem jak to się po polsku nazywa, dom towarowy, e, który otworzono teraz po raz pierwszy w Shibuyi, tak więc no zobaczymy. Nie wiem, <laughs> bardzo piękny, nie wiem w ogóle kiedy go wybudowali, bo nie pamiętam, żeby coś takiego tutaj było, no ale jest, więc idziemy, zobaczymy.
Bardzo piękne.
A tutaj pod Parco mamy znowu japońskie ulubione skrzyżowanie, gdzie każdy idzie sobie jak chce. <laughs> Przewspaniałe. No i tak jak powiedziałem wcześniej, wczoraj ktoś tutaj, jeden z naszych znajomych, dwie i pół godziny czekał na to, żeby wejść do tego sklepu. No i przed wejściem, jak widzicie, mamy tutaj takie brameczki, tak więc trzeba ładnie wszystko <laughs> ładnie się ustawić i zobaczymy, ile nam to zajmie. To jest właśnie piękny przykład tego, jak Japończycy na wszystkich takiego, takiego rodzaju eventach umieją sobie to wszystko zorganizować, także ludzie się ładnie w tej kolejeczkę ustawiają i cierpliwie czekają.
Wejście. Pani rozdaje pokrowce na umbrelki. Mamy nawet znaczki, że jest Nintendo Shop. No i moi drodzy, jesteśmy na szóstym piętrze e, Cyberspace. Mamy gadżeciki Digimona. A tutaj mamy sklep oficjalny Capcomu z kolekcją Monster Huntera. Jakieś tam pierdółki można kupić. Nice! Tam mamy Jump Shop. No i tutaj, moi drodzy, to wszystko to Nintendo. Moi drodzy, właśnie się zorientowaliśmy, że żeby w ogóle wejść do tego sklepu, trzeba mieć yy, bilecik, którego nie mamy. Hurra! Tu wszystko od Nintendo. No a tu przed nami, moi drodzy, to co wcześniej powiedziałem, e, Centrum Pokémon. Tak więc mamy kolejne Centrum Pokémon w Tokio. Tym razem Centrum Shibuyowe. Mamy Ryu i różne inne pozostałości, figurki, wszystko. Okazuje się, że żeby wejść do, którego, do któregokolwiek z tych sklepów, trzeba było kupić bilet za tysiąc jenów. Czyli trzeba było zapłacić tysiąc jenów, żeby po prostu wejść do sklepu. I wszystkie bilety są już wyprzedane. Tak więc, no niestety, ale dzisiaj nam się do środka wejść nie uda. Tak więc zamiast do sklepu Nintendo poszliśmy do Tokyu Hands. To jest taka sieć, olbrzymi sklep z ośmioma piętrami tutaj w Shibuyi. Chyba ośmioma, nie chcę kłamać. Ale jak widzicie, już świąteczne artykuły, wszystko jest ładnie wystawione. Więc sobie pochodzimy i popatrzymy. Cute.
Bardzo dużo fajnych stickerków. Niestety nie ma Aggretsuko, a to jest moja nowa, e, moja nowa miłość od Sanrio, którą niedawno odkryłem i teraz y, nałogowo oglądam.
A moje też.
A twoja też. Tak, moi drodzy, udało się. Drugi sezon. Są rzeczy. Najlepsza seria na świecie. Tak jest. Bierzemy wszystko. Wszystko. No dobra, moi drodzy, tak jak widzicie, jest strasznie dużo ludzi w tym nowym parku. Niestety, spodziewałem się tego i można powiedzieć, że troszkę bałem się tego, że to, te wejściówki będą już wyprzedane. No ale niewątpliwie trzeba zrozumieć to, że no Japonia jest bardzo nasycona. Mamy miliony ludzi i w momencie, kiedy taki Nintendo Store czy też Pokemon Center się otwiera, no to wiadomo, że chętnych będzie bardzo dużo. No i w ten sposób może też zarobić dodatkowe pieniądze i za takie otwarcie myślę, że no sobie spokojnie miesięczną <laughs> wymaganą stawkę zarabiają. To dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Odcinek nieudany, ale wydaje mi się, że i tak i tak udało się coś ciekawego tam Wam pokazać. Tak więc do zobaczenia wkrótce.